Testujemy dzisiaj.
Jeden z najpopularniejszych barów mlecznych w Olsztynie.
Bar Rodzynek istnieje od bardzo dawna w Olsztynie. Posiada on ponad tysiąc opinii na Google, a jego ocena to cztery przecinek cztery. Oferta jest bardzo rozbudowana, natomiast my zdecydowaliśmy się na... Zestaw dnia dla nas. No?
Raz.
Nie, raz.
Kartą?
Trafiliśmy na eskalop z piersi kurczaka z ziemniakami i zestawem surówek. Pani zapytała nas, jakie surówki chcemy, natomiast zdecydowaliśmy się na miks surówek. Na danie główne czekaliśmy około pięciu minut. Kompot był zajebisty.
Ogólnie smaczne. Dużo sera jest i w ogóle to jest takie mega delikatne. To nie jest taki przesuszony kurak, tylko jest mega soczysty.
Dobra przerwa, bo muszę przeżuć. Ej, mega delikatne. Serio mi smakuje. Podsumowując, za kwotę dwudziestu złotych jest to mega dobry obiad, serdecznie polecamy.
No i przede wszystkim porcja jest duża, więc każdy na pewno się naje. I nie dziwi nas w ogóle fakt, że to ma ponad tysiąc sto opinii na Google, z czego wszystkie prawie są pozytywne, także.